Dzisiaj opowiem Ci o pięciu sposobach na dochód pasywny. Niektóre są bardziej pasywne, niektóre mniej. Taki najbardziej pasywnym dochodem to oczywiście byłby totolotek, tak? E, może być też kasa z bankomatu, może też być emerytura, no i oczywiście pieniądze z nieba. Natomiast jeżeli interesuje Cię, jak możesz stworzyć taki dochód pasywny, taki w miarę pasywny i jak to może stać się w sposób realny, no to oczywiście zapraszam Cię do tego odcinka. Ja nazywam się Tadeusz Korach, a ten podcast jest dla tych, którzy chcą żyć lepiej i mieć więcej czasu na realizację własnych pasji. I w tym właśnie może pomóc Ci dochód pasywny. Czym jest dochód pasywny? To jest w zasadzie takie określenie dosyć popularne, ale nie każdy do końca to rozumie, ponieważ dochód pasywny to jest coś, co przynosi nam pieniądze bez naszego wkładu pracy. No ale szczerze tutaj powiedziawszy, takie coś istnieje tylko albo w formie tej z bankomatu, o której mówiłem na wstępie, czyli pieniądze same idą, jeżeli ktoś ma, ci ktoś inny to może zasilać, tak? Czyli rodzice na przykład wpłacają kasę, no i ty masz dochód pasywny, zabierasz sobie z tego bankomatu i masz. Takim na pewno w pełni pasywnym ostatecznie dochodem jest emerytura, <laughs> ale całe życie musisz na nią zapracować, ona jakby się też nie tworzy z niczego, ale później jak już jest, no to ta emerytura wpływa i ty nie musisz nic robić, ona cały czas jest i to jest dochód pasywny. Natomiast wszystkie inne dochody pasywne, jakie by nie były, zresztą tą emeryturę na początku również, musisz podlewać, czyli wyobraź sobie, że to jest takie drzewko, które jak posadzisz, no to musisz o nie dbać, żeby ono rosło, ono jest coraz większe, ty w zasadzie dbasz o nie ciągle tak samo, a to drzewko jest coraz większe i coraz więcej przynosi ci tych produktów, czyli, czyli tych pieniędzy, które byś chciał więcej pasywnie zarabiać. Ale bez podlewania w zasadzie nie ma takiego ogródka, którego, takiego drzewka, które mógłbyś podlewać. Oczywiście jeżeli sobie zbyt wiele tych drzewek posadzisz, no to nie będzie to już dochód pasywny, tylko bardzo ciężka praca. No i może ci oczywiście też zabraknąć, że sam później nie dasz rady tych wszystkich drzewek obrabiać. No ale nie o tym. Dzisiaj o tym, jak stworzyć sobie dos- dosyć prosty dochód pasywny i samemu podlewając to jedno drzewko, budować sobie ten kapitał, który będzie na nas pracował, czyli to drzewko będzie rodziło owoce, a my będziemy zbierać i z nich żyć. Pierwszym takim, taką rzeczą, którą chciałbym omówić, jest popularny ostatnio dropshipping. Dropshipping polega na tym, że budujesz sobie sklep internetowy, w którym masz towary, ale one u ciebie w magazynie nie występują. Ty ich nigdy nie kupujesz.
czyli to o tyle możesz mieć taniej, że nie musisz kupić tych towarów, one są gdzieś w jakiejś hurtowni. W tej chwili bardzo dużo hurtowni udostępnia w ogóle taką opcję. No i ty handlując, sprzedając, nie wysyłasz towarów. Towary bezpośrednio z hurtowni idą do twojego odbiorcy, czyli z pominięciem całej tej logistyki, którą musisz wykonać, jeżeli masz ten sklep zwyczajnie. Oczywiście dzisiaj e-commerce jest bardzo popularny, jest to jakaś opcja. Jak dobrze zbudujesz sobie taki dropshipping, no to możesz naprawdę zarabiać na tym pieniądze. No nie jest on w pełni pasywny, bo jednak cała promocja, cała budowa sklepu, obsługa klientów posprzedażowa i przedsprzedażowa, czyli informowanie, no jest po twojej stronie. Sklep działa w ten sposób, że jeżeli klient kupi, doda do koszyka, no to teraz w zależności od tego, w jaki sposób współpracujesz z tą hurtownią, no to albo to się odbywa w pełni automatycznie, że to też wpada do koszyka w hurtowni, oni to pakują, wysyłają do twojego klienta, ale czasami się odbywa w ten sposób, że ty gromadzisz ten ko- koszyk i później wraz z adresami musisz kliknąć i wysłać do tego twojego dostawcy, żeby on tym twoim odbiorcom to wysłał. Hurtowni jest naprawdę dużo i w Europie, i AliExpress tak działa. Zacząć można w ten sposób, że jest całe mnóstwo gotowych platform, które oferują za dość niewielkie pieniądze, powiedzmy od stu złotych miesięcznie można zacząć. Budujesz sobie ten sklep, często y, y, oferują również całe kursy, jak to wszystko zrobić, zbudować, żeby działało. Oczywiście musisz podłączyć płatności, swoje płatności, swoje konto bankowe, musisz mieć swoją działalność. No nie jest to tak, że zupełnie nic się nie dzieje. No i teraz, jak już uruchomiłeś taki sklep i on jest w miarę aut- automatyczny, no to twojej pracy tutaj jest mniej. Skupiasz się na, nad promocją, ale jak wyjeżdżasz na wakacje, no to sklep nadal działa. Jeżeli masz dobre towary i wypromowany sklep, no to one się będą też sprzedawać bez twojego udziału. Być może raz w tygodniu będziesz musiał czy musiała kliknąć, żeby wysłać tam, czy codziennie wieczorem zobaczyć. No nie jest to bezobsługowe. Natomiast jest to w pełni pasywne, znaczy w pewnym sensie, o tyle, że bez względu na to, jaka będzie ilość tej sprzedaży, ilu będziesz miał klientów, zawsze tych kliknięć jest tyle samo. Pieniądze same wpływają na twoje konto. Oczywiście musisz zbudować księgowość, to jest normalnie w pełni firma. Nie jest to dochód taki, że ty po prostu masz jakiś kapitał i w ogóle leżysz sobie na tej plaży, pijesz sobie tam drink z palemką, a to się wszystko robi samo. Nie robi się, no ale jakby skalowalność tego biznesu jest bardzo duża, ponieważ możesz ciągle zwiększać przychody, nie zwiększając nakładów pracy, więc w pewnym sensie jest pasywny, omijając całą tą strukturę handlową, logistyczną, nie musisz pakować, wysyłać, zatrudniać pracowników. Oczywiście możesz mieć też firmę, zbudować na dropshippingu firmę z pracownikami, wtedy nawet nie będziesz musiał czy musiała klikać tych przesyłek, tylko raz po raz sprawdzić, czy tam wszystko działa, jak działają promocje, reklamy, no bo to jednak trzeba robić, bo ten sklep jest twój, hurtownia za ciebie tej promocji nie zrobi, bo ona zrobi, ale swoją oczywiście. Drugim takim dochodem, może już trochę bardziej pasywnym, chociaż też nie do końca, zobaczysz, jest kanał na YouTube. Kanał na YouTube jest czymś, co w zależności od tematu, który sobie tutaj wygenerujesz, powoduje to, że pieniądze zarabiają się w tym momencie, kiedy ty w zasadzie śpisz, nie robisz. Ale żeby w ogóle to się stało, no to najpierw musisz zrobić. Bardzo dużo musisz zrobić. Musisz ponagrywać te filmy, wymyślić temat. Oczywiście start tu jest tańszy niż w przypadku dropshippingu, no bo nie musisz jakiejś żadnej platformy wykupować, bo YouTube jest za darmo. W związku z tym możesz się nagrać telefonem, to też nie potrzebujesz od razu jakichś dużych rzeczy. Może nagram w ogóle jakiś taki program, jak po kolei, jakimi krokami nagrywać taki YouTube, bo sam właśnie go wystartowałem. To nie jest mój pierwszy kanał, ale tamte jakby nie udało się tak do końca, może nie wytrwałem tak jak w tym przypadku. Ten kanał już zaczął przynosić dochody, więc mogę o nim powiedzieć, że jest to jakiś rodzaj dochodu pasywnego, no bo teraz oczywiście się nagrywam, ale później wrzucę to na ten kanał i on już będzie sobie te pieniądze jakoś zarabiał. Jak to za chwileczkę jeszcze Ci powiem. Co musisz zrobić, żeby taki kanał na YouTubie uruchomić? No przede wszystkim zapoznać się z tym YouTube'em, czyli musisz zdobyć wiedzę. Zresztą tak jak w pierwszym przypadku, czy w dropshippingu, zawsze musisz ileś tego czasu poświęcić na zdobycie wiedzy, która umożliwi Ci prowadzenie tego biznesu, jakby to nie nazwać, no bo jednak jest to też biznes. Musisz ponagrywać te filmy, wymyślić temat, no i później regularnie je zasilać. To drzewko też w zasadzie działa podobnie jak dropshipping, jest skalowalne, ponieważ ilość filmów, powiedzmy, że nagrywasz tę samą, no oczywiście może jakieś promocje jeszcze inny portal do tego Instagrama zatrudnisz, czy Facebooka, żeby ci zasilały tego YouTube'a, ale YouTube pozwala dosyć dobrze się jakby wypozycjonować bez reklam, w przeciwieństwie do innych platform. Oczywiście tu też są możliwe reklamy, ale żeby wystartować na start, jeżeli zamieścisz dobre tematy, zrobisz dobre miniaturki, to jest oczywiście wiedza, którą musisz zdobyć, to też jakby samo to się będzie promowało bez twojego udziału. Ludzie będą polubiać, udostępniać, komentować, komentarze są ważne. No i tutaj kosztuje cała twoja praca, czyli nagranie się, zrobienie sobie oświetlenia, nagranie kamery, jakoś się ubrać, no musisz to przygotować scenariusz. To są rzeczy, które wykonuje YouTuber, żeby ten jego film się pojawił. A później cóż się dzieje? Później się dzieje tak, że jak już osiągniesz tam ten poziom YouTube'a, no to pojawia się coś takiego, co się nazywa AdSense, czyli otrzymujesz wynagrodzenie. Ono nie jest duże, to jest niewielkie wynagrodzenie, ale na początek zawsze jakieś, w zależności od tam tysięcy, milionów wyświetleń, otrzymujesz od YouTube'a czy od Google'a pieniądze w ramach projektu AdSense za każdego, za każde obejrzenie twojego filmu, więc im będą ciekawsze treści, im dłużej będą ludzie oglądać twoje filmy, czyli utrzymasz zaangażowanie, tym więcej zgromadzi ci się pieniędzy i na koniec miesiąca otrzymasz pieniądze od Google'a za to, że inni oglądają te twoje filmy. Oni oglądają te twoje filmy nawet jak ty jesteś na wycieczce rowerowej. Kolejnym tutaj, jak już osiągniesz jakiś poziom, masz ileś ludzi, są afiliacje. Afiliacji jest całe mnóstwo. Polega ona na tym, że umieszczasz linki i jeżeli ktoś kliknie i dokona zakupu z twojego linku, czasami jest za samo kliknięcie, no to ty otrzymujesz pieniądze od firmy, w której link kliknął użytkownik twojego kanału, o ten, ta osoba, która ogląda. Ja oczywiście też mam tam linki afiliacyjne pod spodem, jak wiesz, do różnych rzeczy, możesz tam sobie obejrzeć później. Zaczynałem od Ceneo. To jest najprostsza forma jakby afiliacji. Jeżeli tam zamieścisz na przykład sprzęty albo różne rzeczy, z których korzystasz, o których mówisz, no i ktoś tam wejdzie do Ceneo i będzie to kupował, no to Ceneo będzie ci płaciło prowizję o, od tej sprzedaży, od tych klientów, którzy, którzy dzięki tobie sprzedali jakieś towary. To są jeszcze mniejsze pieniądze, pieniądze niż AdSense, ale budujesz jakby tą kulę śnieżną. Trochę masz z AdSense, trochę już masz z Ceneo i z Ceneo możesz zacząć nawet wcześniej, bo nie musisz mieć nawet audytorium, nie musisz osiągnąć żadnego poziomu, po prostu mówisz i od razu tam te linki w dole zamieszczasz i ludzie mogą klikać i oglądać, jeżeli mówisz o czymś ciekawym, co ich interesuje i co można kupić. Inną rzeczą jest na przykład serwisy, jakieś księgarnie, promujesz książki, też udostępniają, Empik udostępnia program afiliacyjny, czy firmy, które konkretnie już nie poprzez Ceneo, całą ogólną, tylko jakaś konkretna firma, zawiera z nią umowę, umieszczasz link afiliacyjny i ta firma ci płaci za to, że ktoś w to klika lub ewentualnie kupuje to w zależności od umowy. No i takim najwyższym już w YouTubie sposobem na zarabianie pieniędzy, no to jeszcze są dwa, to jest współpraca z firmami. No firmy zauważyły, że twój kanał jest tematyczny, że rośnie, że ma więcej tych widzów, no i proponują ci wtedy jakieś konkretniejsze pieniądze za to, że będziesz o tej firmie konkretnie opowiadał, o ich produktach i w ten sposób gromadził pieniądze. Oczywiście te odcinki jakby nagrane, one już w tym internecie funkcjonują. No i tak długo jak trwa twoja umowa, no to te pieniądze będą się z tych firm gromadzić. Im więcej takich różnych rzeczy sobie zgromadzisz, zbudujesz sobie taką otoczkę wokół tego twojego kanału, to tym więcej będziesz miał tych dochodów z różnych źródeł, bo możesz oczywiście sprzedawać swoje produkty, możesz mieć ten sklep dropshippingowy i oprócz tego kanał na YouTubie, który każdy z nich jest osobnym źródłem, a jednocześnie YouTube napędza sprzedaż w twoim sklepie. I wtedy nie polecasz produktów innej firmy, tylko swoje własne. Kolejnym właśnie tematem jest kurs online. Kurs online, kursy online stały się bardzo popularne i w zasadzie możesz prowadzić taki kurs online na dowolny temat. Może to być kurs jogi, może być kurs szycia, stolarski i oczywiście wszystkie cyfrowe kursy, jak kursy marketingowe, Excela, Worda, tworzenia w Canvie jakichś projektów, prezentacji, tworzenia filmów. W zasadzie wydaje mi się, że prawie nie ma tematu, który nie mógłby być objęty kursem online. Niestety to trochę wymaga więcej pracy niż wszystkie te wymienione dotychczas, więcej jeszcze niż dropshipping, który też wymaga oczywiście dużo zdobycia wiedzy, ale taki kurs online musisz przygotować. Musisz go nagrać, musisz stworzyć scenariusz kursu, musisz sprawdzić też niszę. Tutaj są marketingowe zabiegi na taki kurs, że tworzysz projekt takiego kursu i robisz przedsprzedaż. Jeżeli przedsprzedaż wskazuje, że będzie dużo chętnych, wtedy nagrywasz kurs etapami kolejnymi i ten kurs jest, ale żeby zrobić przedsprzedaż, to jakby ten projekt tego kursu, ten scenariusz musisz stworzyć, musisz wiedzieć, jakie elementy ten kurs będzie zawierał, bo inaczej o czym powiesz w swojej reklamie. Do tego oczywiście też przyda Ci się kanał YouTube. Na pewno znajdzie się coś, co umiesz i coś, co będzie ludziom potrzebne i właśnie te potrzeby możesz badać w ten sposób, publikując taką jakby przedsprzedaż albo pytając swoich widzów na YouTubie, czy oni byliby takim kursem zainteresowani. Widz musi wiedzieć, co osiągnie, czyli ty musisz wymyślić na początek, jaką korzyść będzie miał widz, jeżeli przejdzie twój kurs, czyli co na końcu dla niego będzie z tego kursu. Oczywiście to się na to musisz stworzyć sobie nagrania, musisz stworzyć jakieś materiały. Koszty są związane głównie z tymi nagraniami, ponieważ są tak samo jak do sklepów dropshippingowych, są platformy, w których możesz później te kursy sobie publikować, no i udostępniać z automatycznymi płatnościami. Teraz ten kurs jest bardziej pasywny jeszcze niż kanał na YouTube, bo stworzenie raz tego kursu, to później możesz oczywiście ponawiać reklamy, ale kurs jakby się sprzedaje bez twojego udziału. Chyba że zrobiłeś tam opcję ze swoim udziałem, na przykład najdroższą, że w ramach kursu jedna konsultacja miesięcznie na przykład jest online z tobą bezpośrednio. Możesz założyć grupy do kursu. No i to w zasadzie kurs jest bardziej tutaj najbardziej pasywnym, natomiast wymaga dużo więcej wkładu czasu pracy, bo jeżeli nie umiesz nagrywać filmów, jeżeli nie umiesz robić prezentacji, no to oczywiście będziesz musiał skorzystać, czy musiała skorzystać z innych kursów, za które trzeba zapłacić, no i zbudować powoli cały ten kurs. Niektóre platformy od kursów online oferują całe te kursy, no ale oczywiście wtedy cały ten kurs tworzenia też kosztuje, więc jakby musisz te koszty ponieść i to już nie będzie mało pieniędzy. Najtaniej tutaj wychodzi jednak kanał YouTube. Zakładając, że nagrasz się telefonem, usiądziesz naprzeciwko okna, to będzie najprostsza forma. Natomiast ten kurs musi jednak ludziom coś dać, musisz tu porządnie nagrać te materiały, muszą mieć porządne ćwiczenia, żeby naprawdę chcieli ci zapłacić konkretne pieniądze. Ale pieniądze z tego mogą być konkretne, naprawdę, czyli mówimy tutaj naprawdę o dziesiątkach czy setkach tysięcy złotych. Jeżeli to oczywiście zależy, ile tego czasu na budowanie tego kursu poświęcisz. Takie kursy oczywiście możesz publikować, jak już mówiłem, są gotowe platformy, ale są różne rodzaje tych platform. Są takie, których w zasadzie wrzucasz ten cały twój kurs i ty się niczym nie zajmujesz, marketing robią za ciebie, oczywiście pobierając od tego twojego kursu prowizję. No i oczywiście tam są marketplace'y, w których jest też duża konkurencja. Są takie jak Udemy czy Skillshare, tam możesz publikować swoje kursy i nie zajmować się marketingiem. Jeżeli chcesz więcej zarobić i zająć się tym marketingiem, samemu sprzedawać, no to są portale, które umożliwiają ci stworzenie całego tego kursu razem z tymi twoimi płatnościami, ze wszystkim, co trzeba, bo na tym Skillshare i Udemy tam już jest wszystko gotowe, tylko wrzucasz kurs, resztą się nie zajmujesz, a na innych musisz się trochę pozajmować, ale oczywiście będziesz z tego miał większą korzyść, bo nie dzielisz się prowizją, z tym, że też marketing po twojej stronie. Kolejnym punktem, to już czwarty tutaj mamy w kolejce, będzie wynajem. No i pierwsze, co nam przychodzi do głowy, jeżeli mówimy słowo wynajem, to wynajem mieszkań. Ale nie tylko mieszkania są na wynajem. Bardzo dobrze sprawdzają się garaże, miejsca parkingowe i tu mówimy o najmach długoterminowych, czyli jakby podzielę to na krótkoterminowy, długoterminowy. W przypadku długoterminowych to oczywiście te mieszkania na wynajem, no to jest powszechnie znane, więc nie muszę Ci mówić, Kupujesz mieszkanie i wynajmujesz. No niestety z tych wymienionych dotychczas ten dochód może się okazać najmniej pasywnym, bo jeżeli będziesz miał szczęście, czy będziesz miała szczęście i trafisz na dobrych lokatorów, którzy nie zaleją mieszkania, nie zniszczą ścian, nie zrobią nic, no to oczywiście ten dochód będzie pasywny, będą ci wpływały te pieniądze, a ty nie będziesz się musiał czy musiała tym zajmować. Im więcej będziesz mieć tych mieszkań, tym bardziej możesz trafić na klientów, na mieszkańców, którzy no, różnie będą z tym mieli, będą generować twoje problemy, będą im się robiły awarie, będziesz musiał się tym zajmować, wysyłać fachowców albo sam jeździć, naprawiać. No i dochód przestaje być pasywny. W przypadku mieszkań zajmujesz się tym na pełen etat i pracujesz cały czas jako taki dozorca swoich własnych mieszkań, więc chyba że oczywiście wynajmiesz sobie, masz już dużo tych mieszkań, wynajmiesz kogoś, wtedy się robi firma, a nie dochód pasywny i wtedy oczywiście firma jest pewnym rodzajem dochodu pasywnego, jeżeli masz pracowników i ty tylko nadzorujesz, żeby wykonywali pracę, no to wtedy taki rodzaj wynajmu jest firmą. O wiele lepiej sprawdzają się garaże czy miejsca parkingowe. Miejsca parkingowe i garaże w zasadzie kupujesz i nie musisz się nimi zajmować. Tam się jakby nic nie dzieje, nic nie psuje. No, w garażach może czasem, ale bardzo sporadycznie. I jest to miejsce, jest to sposób na ten wynajem, który przynosi ci faktycznie dochód. Kupujesz sobie takie miejsce, kupujesz sobie garaż i wynajmujesz i nie zajmujesz się tym. Oczywiście jak odpowiednio dużo kupisz, no to wtedy zyskujesz faktycznie ten dochód pasywny, pieniądze co miesiąc wpływają, a ty się nie przejmujesz jakby go zajmowaniem tym, nie musisz się tym zajmować i nic z tym robić. Drugą rzeczą w tym najmie, jakby jeszcze elementem, jest tak zwany najem krótkoterminowy. Krótkoterminowy najem też jest częściowo może być pasywny, częściowo troszkę aktywny, bo tak samo mieszkania wchodzimy, ale tu za pomocą na przykład takich platform jak Booking czy Airbnb możesz wynajmować na najem krótkoterminowy. Wtedy oczywiście musisz mieć już firmę, to już nie ma tak, że sobie to jest najem prywatny, bo już się takie czasy skończyły i wynajmujesz te mieszkania w sensie takim hotelowym. Tutaj na pewno będzie mniej pracy niż z lokatorami, którzy mieszkają, jak również też z lokatorami jest jeszcze inny problem, że może trudno się być ich pozbyć, nawet jeżeli nie płacą czynszów. Natomiast w przypadku mieszkań wynajmu krótkoterminowego, chociaż jest to firma, no to raczej nikt długo nie jest i wszyscy, wszyscy płacą przed zameldowaniem. Czyli ty nie masz przynajmniej tych problemów ze, z, ze ściąganiem czynszu i zapłat za twoje mieszkanie. Oprócz takich mieszkań wynajmowanych właśnie w ten sposób, możesz wynajmować maszyny i urządzenia. Podobnie jak się wynajmuje rowery i inne rzeczy, da się to robić, da, można sobie zrobić taką wypożyczalnię. Są znane takie wypożyczalnie, na przykład wideo, fotograficzne, gdzie możesz wypożyczać aparaty, obiektywy. Oczywiście tu trzeba to ubezpieczyć. To nie jest wszystko takie proste, że ciach już masz i wypożyczasz, no bo Te sprzęty mogą ulec również zniszczeniu, więc musisz się zabezpieczyć przed tym, żeby twoi klienci nie zniszczyli ci twoich urządzeń. No ale tutaj musisz już zbudować tą wypożyczalnię i oczywiście im więcej tego sprzętu wypożyczasz, tym masz więcej pieniędzy. No i jest to taki rodzaj pośredni między dochodem pasywnym a aktywnym, czyli takim, który musisz pracować, no bo jednak musisz tą wypożyczalnię stworzyć. Jakby nie produkujesz, ciągle wypożyczasz te same sprzęty, ale możesz je dokupować, wyprzedawać i cały czas trochę się zajmować tymi klientami. No i jest jeszcze krótkoterminowy wynajem, to są samochody. Owszem, są wypożyczalnie samochodów, ale nie musisz takiej tworzyć. Tutaj nawet nie musisz mieć firmy. Możesz wynająć swój prywatny samochód. Umieszczasz w takim portalu i twój prywatny samochód w czasie, gdy go nie, poży- nie potrzebujesz, udostępniasz do wypożyczania, jeżeli oczywiście chcesz, no bo mówimy o czymś, o dochodzie pasywnym. Wtedy ludzie też płacą z góry, za całość tego odpowiada ta platforma, ona się zajmuje kontaktami z tymi ludźmi, a ty udostępniasz czysty y, samochód klientowi i w czasie, kiedy go nie potrzebujesz, twój samochód zarabia dla ciebie pieniądze. To jest czysty dochód pasywny, ponieważ masz aktywo, które bez twojego udziału, bez twojej pracy przynosi ci dochód. To tak nie jest w przypadku, jeżeli jesteś taksówkarzem, czy jeździsz tam na jakiejś platformie, ponieważ tam oprócz tego, że musisz to aktywo udostępnić, czyli zabierasz pasażerów, to jeszcze musisz wkładać twoją pracę, twój czas. Czas, który wkładasz, eliminuje pasywność, bo w pasywności chodzi o to, żeby jak najbardziej zaoszczędzić swoje najważniejsze aktywo, czyli swój czas. Im więcej wkładasz czasu, tym mniej jest to pasywne. Więc wynajem tych samochodów jest no, jednym z bardziej pasywnych rzeczy, której tutaj rozmawialiśmy. Kolejnym, ostatnim dzisiaj punktem tutaj, czyli dochodem pasywnym, który możesz uzyskać, są inwestycje. Tutaj plany oszczędnościowe, konta brokerskie, procent składany w formie obligacji, to są rzeczy, które możesz mieć teraz. Czyli jeżeli zaczniesz sobie odkładać jakieś pieniądze na kiedyś, oczywiście ten dochód nie zbuduje się jutro, bo to jest dochód, który wymaga czasu, żeby ta inwestycja urosła, czyli no to drzewo musi, musisz podlać, tak? Bo jak wiesz, jest takie powiedzenie, chyba chińskie, ale no, różne są na ten temat e, poglądy, że kiedy jest najlepszy czas na posadzenie drzewa? No najlepszy czas na posadzenie drzewa był dwadzieścia lat temu, tak? Zależy ile żyjesz. Ale drugi najlepszy czas na posadzenie drzewa jest teraz.
Więc jeżeli teraz posadzisz to swoje drzewo i będziesz je podlewał i obojętnie którym z tych projektów, czyli z, z tych dochodów pasywnych będzie, to im dłużej będzie to drzewo rosło, tym więcej będzie przynosiło ci tych owoców. Powstaje taki efekt kuli śnieżnej, czyli im więcej dokładasz do tego swojego aktywa, tym ono bardziej się rozbudowuje i więcej przynosi ci pożytku. Tutaj już wielokrotnie mówiłem o inwestycjach w poprzednich filmach, że oczywiście możesz w indeksy inwestować, możesz E T F-y kupować, możesz w akcje, możesz procent składany z obligacji skarbowych budować. Przez lata rosną te pieniądze. No taką powiedzmy najprostszą, jak już jesteś w późniejszym powiedzmy wieku, no i masz, nie wiem, dziesięć lat do emerytury i chciałbyś przez dziesięć lat sobie, żeby coś tam ci dodatkowo na przykład rosło, to możesz zainwestować w dziesięcioletnie obligacje skarbowe i kupując co miesiąc ileś tych obligacji, budujesz sobie portfel. Jeżeli jeszcze to zrobisz w ramach I K E, no to nie będziesz później płacił podatku od zysków kapitałowych, ale przez kolejne dziesięć lat, jak minie pierwsze dziesięć lat, ty już pójdziesz na emeryturę, to przez następne dziesięć lat te obligacje będą wypłacały ci przez kolejne dziesięć lat, tak jak będą się kończyły, to, co odłożyłeś, plus wszystkie odsetki, które na górkę urosły, czyli no znacznie więcej niż miałeś. Oczywiście możesz dalej to reinwestować, jeżeli nie potrzebujesz, kupować kolejne obligacje, to już wszystko zależy od ciebie. Natomiast inwestycja jest długoterminowa i generalnie, jeżeli chodzi o inwestowanie, to obojętnie której z tej formy dochodu pasywnego użyjesz, to część tych pieniędzy na początku powinieneś zawsze przeznaczyć na inwestycje, żeby budować sobie ten kapitał coraz większy, być może nowe drzewka, żeby nie wydawać wszystkich zarobionych w jakiejkolwiek formie pieniędzy, no bo za jakiś czas znów będziesz biedny. Bo generalnie bogactwo to nie jest to, ile zarabiasz. Bogactwem jest to, co zostaje ci na koniec miesiąca. Jeżeli nic ci nie zostaje na koniec miesiąca, to obojętnie ile zarabiasz, jesteś biedny. Oczywiście nie musisz teraz tego wszystkiego robić, nie musisz inwestować tych pieniędzy, możesz skupić się na bieżących potrzebach, ale później będziesz narzekać, będziesz czekać na trzynastą emeryturę, będziesz czekać na pięćset plus, sześćset plus, siedemset plus, inne, ale nie musi tak być. Możesz nie potrzebować tego wszystkiego, możesz mieć naprawdę duży dochód. Im jesteś młodszy, tym więcej możesz sobie tego zgromadzić i szybciej być bogatym, ale musisz zacząć. Teraz wybierz sobie którąś z opcji zarabiania, bo oczywiście, żeby inwestować, to musisz mieć co, więc najpierw wybierz którąś z tych opcji która będzie ci przynosiła dochód. Oczywiście możesz na to pracować swoim czasem, ale jest to najmniej efektywna forma zarabiania pieniędzy. Obojętnie ile za tą godzinę dostajesz, zawsze musisz tą godzinę stracić, spożytkować, a wiadomo, czas jest nieodzyskiwalny. Oczywiście jest wiele więcej sposobów na dochody pasywne, no ale nie wszystkie tutaj chciałem omówić. Jeżeli chcesz jeszcze odcinek o kolejnych dochodach, może bardziej szczegółowy, no to oczywiście napisz tam pod filmem na dole, a ja postaram się wkrótce nagrać taki odcinek. Mam już, zbieram tam listę kolejnych odcinków, które będą nagrane. A teraz, jak zwykle oczywiście, zasubskrybuj kanał, łapkę w górę, żebyś nie stracił okazji. Pamiętaj, że łapka w górę jest dla mnie, ale i dla ciebie. Subskrypcja też jest dla ciebie, bo dowiadujesz się nowych rzeczy, które mogą przynieść ci korzyści. Pamiętaj, łapka w górę jest ważna. Dzwoneczek, żeby ci się nie zapomniało. No i oczywiście widzimy się w przyszłym tygodniu ponownie. Do zobaczenia. Cześć!